Cześć dziewczyny! Ostatnio robiłam neutralną paletkę, więc chciałyście, żebym zrobiła kolorową, więc oto jest. Moja kolorowa prezentuje się tak. Jest ta sama paletka z Maca, też wyjęłam separatery, po prostu podzieliłam sobie na neutralne i kolorowe cienie, bo po prostu tak mi jest łatwiej. I połączyłam, znaczy poukładałam sobie też w miarę kolorystycznie. Tutaj są jakieś takie jaśniejsze róże, fiolety, tutaj granaty, zielenie. Tak mniej więcej, no wiadomo, nie mam wszystkich odcieni, no ale tak mniej więcej. No to zacznę od góry. Tutaj mam Kobo 107. Taki bardzo ładny, matowy, jasny róż, coś a la brzoskwinia, coś a la łosoś. Bardzo fajny, ciekawy kolor. Podobne są w paletce Oh So Special, tylko że ten róż jest mocniejszy i bardziej napigmentowany. Następny jest taki pomarańcz, który opalizuje na różowo. To jest 208, też z Kobo. I to jest taki piękny właśnie pomarańcz, który opalizuje na różowo. Bardzo oryginalny kolor. Mam go dzisiaj tutaj na powiekach. A od razu nie pytajcie, żebym zrobiła tutorial tego makijażu, no bo on się pojawi gdzie indziej. Po prostu nie jestem w stanie robić i tego, i na YouTube, i tam, gdzie robię. Także przykro mi. Jak coś, to zobaczycie sobie tam. Po prostu przy okazji, jak już jestem umalowana, to robię ten kolejny filmik. Dobra, to ten róż. Następny jest właśnie róż z Inglota 144. To był jeden z tych cieni, które kupiłam będąc w Polsce, które mi się wydawały najbardziej takie unikalne, których nie mam. I między innymi był ten róż i on jest, wygląda jak byle co po prostu. No, tak wygląda z daleka, ale po roztarciu on tak pięknie właśnie opalizuje, ma delikatne srebrne drobinki, ale zupełnie inny kolor jest po roztarciu. Pięknie to wygląda i polubiłam go bardzo, jak go w miarę jak go rozcieram sobie na ręce. Tutaj u góry jest cień z Maca Cranberry. To jest cień taki, powiedziałabym taki czerwony fiolet. Bardzo ładny, głęboki, bardzo mocny kolor. Fajny właśnie. Ten niżej to jest Trax, który mi się kiedyś pokruszył i on troszkę inaczej wygląda. Ale kolor ma taki sam. To jest taki fiolet, taki szary fiolet ze złotymi drobinkami. On mi się właśnie pokruszył, ja go tutaj sprasowałam metodą na wódkę <laughs> i działa. Jest ok. Ten niżej to jest taki bardzo fajny fiolet z Inglota. <laughs> I zakleiłam sobie <laughs> numerek.
I już nie powiem wam, co to jest, bo mi się porwało. Ładny fiolet z Inglota. <laughs> Sorry. No, przepraszam, nie powiem wam. Ten u samej góry to jest biały, taki lawendowy, rozbielony kolor, bardzo też mocny z Kobo. I tylko mi się dziad pokruszył, nie wiem, bez sensu. Te cienie z Kobo perłowe są bardzo mocne, ale nie wiem, coś mi się pokruszył mi się, nie wiem czemu. Ani mi paletka nie spadła, nic, po prostu sypi się jak szalony, ale bardzo fajnie, to jest 111. Właśnie matowy taki mocny kolor. Ten niżej to jest jakiś kolor z Maka, nie pamiętam. Nic wartego uwagi w każdym bądź razie. Taki jasny, rozbielony fiolet. Błyszczący, no. A ten niżej jest przecudny. To jest Kobo 202. To jest szarość, ale opalizuje na fiolet. Taki mocny fiolet. Patrzcie, różofiolet. Jest śliczny, uwielbiam takie opalizujące kolory. Często go używam. Bardzo ładny. Ten u góry fiolet to jest też Kobo 210. Patrzcie, jak różnią się te fiolety między tym inglotowskim, a między tym Kobo. Ten fiolet jest bardziej taki czerwony, a ten jest bardziej taki niebieski. Bardzo ładne obydwa odcienie. Ten niżej to jest Sketch z Maka, czyli taki kolor oberżyny. On ma tam drobinki właśnie w sobie, takie czerwonawe, powiedziałabym. Ten niżej to jest Shadowy Lady, to jest taki bardzo ciemny, on wygląda prawie jak czarny kolor, matowy, właśnie taka mocna, głęboka oberżyna, bardzo mocny kolor. Ten też jest jakiś z Maka jasno-niebieski, też nie warty uwagi. Kiedyś kupowałam CCO, bo były tanie i zaczęłam wytapiać tak podekscytowana, że mógł sobie wytopić do paletki i w ogóle nie odpisałam numerów, ale dobra. Nic ważnego w każdym razie. Te ważniejsze cienie ja pamiętam, znam na pamięć. Ten tutaj właśnie to jest jeden też z moich pierwszych cieni, zaraz po Vanilla z Maka, który kupiłam i to jest... No, czemu mi nic nie mówicie? Popaprałam się. Sorry, dobra. No właśnie, ten granat. To jest Deep Truth z Maka. To jest taki głęboki granat, taki piękny, atramentowy, pięknie połyskuje. Też go mam dzisiaj tutaj w wewnętrznej stronie powieki. Piękny. Ten tutaj to jest Kontrast. To jest taki granat właśnie, ciemniejszy, dużo, tak jakby Deep Truth, tylko dodany czarny jeszcze do niego. Bardzo taki mocny, ładny kolor. Ten tutaj u góry to jest miętówka, którą już znacie, z którą robiłam makijaż. To jest Kobo 213. Piękny kolor.
Niżej jest kolor bardziej w niebieski wpadający, też z Kobo 212. One były koło siebie nawet na stoisku. To jest bardziej, bardziej zielony, a ten jest bardziej niebieski. Też takiej samej konsystencji są cienie. I ten turkus, to ja go mam ho, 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 chyba za 4 lata, jak nie więcej, z Inglota. No, nie wiem, czy ten sam numer byście teraz znaleźli, podejrzewam, że tak. To jest 415. To jest jeden z piękniejszych turkusów, jaki mam. Intensywny, połyskujący na taki kanarkowy, zielony. Piękny, popatrzcie, jaki on jest mocny. On jest taki ładny, ja go bardzo często używam właśnie w takich makijażach, jeżeli wymaga jakiegoś ładnego turkusu. Piękny. Mówię dużo piękny, nie? No bo są piękne. Ten tutaj to jest cień Bitter z Maka. To jest po prostu taki jasno wiosenna, soczysta zieleń. Ten niżej to jest zielony z Inglota 418. Chciałam sobie kupić kiedyś z Maka Humid, ale stwierdziłam, zobaczyłam ten i myślę, ten jest praktycznie identyczny. Piękna, głęboka, ciemna zieleń. Naprawdę bardzo, bardzo ładny kolor. Ten kolejny to jest jakiś brąz, który mi się kiedyś rozsypał i też go na wódkę powciskałam. Też z jakiejś z Maka, z paletki z Cult of Cherry którejś. Nie pamiętam. Nic też ciekawego. Ten tutaj to jest MAC Bright Future, taki żółty z różowymi drobinkami. On całkiem jest napigmentowany i on właśnie mieni się na różowo. Taki kanarkowy z różowym pigmentem. Ten tutaj to jest szarość z Inglota. Też sobie <laughs> Nie wiem, jak jest głupia czy jaka jestem, bo sobie pozaklejałam te numerki. Dobra. To jest szarość <laughs> ze srebrnymi drobinkami. Bardzo... No nie używam go praktycznie wcale, bo on jest no szary. No nie lubię szarych, ale może kiedyś. I ten kolejny coś zaczyna się na 3. <laughs> No wybaczcie mi, kurczę, no nie przygotowałam się, będziecie mi mieć za złe, no ale to jest taki fiolet wpadający w granat matowy, też bardzo intensywny, ciekawy kolor. Taki właśnie granat fioletowy. Tutaj mam jeszcze taką paletkę Z. Kto się interesuje takimi paletkami, to będzie wiedział. Są Z Palette, po prostu taka firma, która robi takie małe i takie większe paletki, do której można włożyć sobie wkłady. I tutaj mam kilka cieni. Te malutkie to są powyciągane z takich małych paletek z Maka. A te tutaj to są cienie Grashka. Bardzo fajne, ciekawe kolory. One nie mają numerków ani nic. Dostępne są na stronie Grashki. To mam granat szary, taki ładny złoty róż, taki czerwony fiolet, no i taki czerwony brązik.
Wszystkie ładnie mienią, bardzo, bardzo nietypowe kolory. Nie są zbyt mocno napigmentowane, ale idealne do dziennego makijażu. Bardzo, bardzo ładne, podobają mi się. Że fajnie mi się wpasowały tutaj w tą paletkę. No i to były wszystkie moje cienie z kolorowej paletki. Wybaczcie, to po prostu to światło tak szaleje, że po prostu słońce mi tu wariuje, odbijają mi się krzyżyki od okien. No dobra, nieważne. Także mam nadzieję, że podpatrzyłyście coś ciekawego z mojej paletki. Przepraszam, że nie znałam kilku numerków, ale te ważniejsze znałam. No. Moje upodobania są takie, że po prostu lubię opalizujące oryginalne kolory. I właśnie z takich się ta paletka składa. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie i zapraszam do następnych filmików. Pa, pa!